Jak co roku we wrześniu bierzemy udział w imprezie organizowanej przez Dom Kultury na Starówce. To są kolejne już manifestacje poetyckie. I w ramach tej imprezy mamy tutaj stoisko antykwaryczne. Do tej pory byliśmy pod chmurką na rynku. Tym razem jesteśmy w budynku SDK-u. Dobrze, że w ogóle tutaj jesteśmy, natomiast gorzej niestety, że w środku. To znaczy, że po prostu wiele osób do nas nie dociera, bo nie wie, że tutaj jesteśmy. Trudniej tutaj dotrzeć. Natomiast no, cały czas staramy się maksymalnie wychodzić z książką do ludzi, tam gdzie jest to tylko możliwe, czyli udział w imprezach plenerowych, w festynach, kiermaszach różnego rodzaju. To jest właśnie kolejny z nich.